Słysząc termin Kresy, na myśl przychodzi nam niezwykle barwna mieszanina języków, kultur, religii czy narodowości. Na pierwszy rzut oka zdaje się, że jedynym, co łączy to pojęcie w spójną całość, jest geografia, czyli utracone tereny wschodnie dawnej pierwszej oraz drugiej Rzeczpospolitej. Jednak tym, co spaja te rozległe ziemie, są zdecydowanie tragiczne historie Polaków niegdyś je zamieszkujących. W dodatku historie te wcale nie są tak obce i odległe, jak mogłoby się nam wydawać. Nasza grupa pochodzi z Dolnego Śląska, w którym duży odsetek mieszkańców, w tym my, posiada korzenie kresowe. Postanowiliśmy więc zapytać się członków naszych rodzin o to, jak wyglądała nasza kresowa historia. Zacznijmy więc od opowieści Katarzyny Kęc, mojej mamy. Jest ona wnuczką Stefana Kęca, kresowiaka oraz ofiary zbrodni katyńskiej. Dzisiaj opowie nam zarówno historię swojego dziadka, jak i ojca, który w roku 1941 został deportowany w głąb Związku Radzieckiego.
Dziadkowie ze strony mojego ojca urodzili się pod koniec XIX wieku na terenach Kielecczyzny. Dziadek Stefan Kęc był żołnierzem 9. Pułku Piechoty Legionów Polskich. Brał później udział w wojnie polsko-bolszewickiej, a po przejściu do rezerwy dostał propozycję wstąpienia w szeregi Policji Państwowej niepodległej już Rzeczypospolitej. Skierowano go do pracy na pełnych powojennych niebezpieczeństw terenach północno-wschodnich Rzeczypospolitej. To było ówczesne województwo wileńskie, obecnie są to tereny Białorusi. Dziadek Stefan pełnił służbę na posterunkach w miejscowościach nadgranicznych. To pogranicze było bardzo niebezpieczne aż do 1927 roku. Działały tam różne bandy, zdarzały się napady. W 1925 roku jako posterunkowy wraz z komendantem obronili we dwóch przed 60-osobową bandą posterunek policji w przygranicznych Krzywiczach. To zdarzenie kilkanaście lat później opisał w Kurierze Porannym znany pisarz i dziennikarz Melchior Wańkowicz. Artykuł był zatytułowany Bandy dywersyjne i opatrzony został fotografią mojego dziadka.
Dziadek prawdopodobnie za obronę posterunku w Krzywiczach właśnie, dziadek Stefan został odznaczony Krzyżem Zasługi za Dzielność z dodatkowym bonusem dożywotniego dodatku w wysokości 200 zł rocznie. Dziadek poza tymi wspomnianymi już Krzywiczami pełnił służbę jako posterunkowy w Radoszkowicach. Tam w 1933 roku urodził się mój ojciec Janusz. On był najmłodszym z synów dziadka. Następnie dziadek był komendantem posterunku w Krasnem, a w 1938 roku w pogranicznym Dołhinowie. W Dołhinowie cała rodzina miała zamiar osiedlić się na stałe, już bez przenosin. Kupiono tam gospodarstwo, ziemię, dziadek miał konia. Po wkroczeniu Armii Czerwonej na wschodnie tereny II Rzeczpospolitej we wrześniu 1939 roku mój dziadek jako podoficer Policji Państwowej został wzięty do radzieckiej niewoli. No i tak jak inni funkcjonariusze policji trafił do obozu w Ostaszkowie. Podzielił później los niemal 6 tysięcy policjantów z Ostaszkowa, czyli na wiosnę 1940 roku został pod Miednoje rozstrzelany przez NKWD. Jego rodzina, czyli babcia Zofia oraz czterech synów, Stanisław, Jerzy, Kazimierz i mój ojciec Janusz, oni zostali deportowani w głąb sowieckiej Rosji. Trafili do północnego Kazachstanu. To był rejon miejscowości Malmutka. Wieś nazywała się Tokarewka, a centralnym punktem wsi i miejsce, wokół którego się jakby toczyła całe życie tej wsi, był kołchoz Ciesny Trud. W Tokariewce zesłańcy z Polski początkowo przebywali w większych kilkuizbowych domostwach, gdzie byli dokwaterowani do właścicieli. Tam panował duży ścisk, bo w jednej izbie przebywało nawet kilka rodzin. Takich domów było niewiele, było zaledwie kilka. Większość zabudowy wsi stanowiły ziemianki zbudowane z płatów darni. I takiej ziemianki dorobiła się rodzina mojego ojca. Warunki życia na Syberii były bardzo trudne nie tylko z powodu braków w zaopatrzeniu, również dawał się we znaki bardzo ciężki klimat. Upalne lata, Bardzo ciężkie zimy. Zimy niekiedy tak ciężkie, że nawet okolicznym zwierzętom było trudno je przetrwać. W zimach wygłodniałe hordy wilków podchodziły pod wieś, czyli hutor, jak ją nazywano. Napadały na zwierzęta gospodarskie. Zdarzało się, że atakowały też ludzi. Zesłańcy byli zobowiązani pracować na rzecz kołchozu. Starsi bracia mojego ojca jako nastolatkowie pracowali w kołchozie w zimie na przykład w kuźni jako kowale, a w lecie albo przy zwierzętach gospodarskich, opiekując się nimi w kołchozie, albo też na przykład jak jeden z braci mojego ojca Jerzy, on został mianowany takim rybakiem kołchozowym. Łowił ryby w okolicznych jeziorach. To dawało też możliwość przemycenia niewielkich ilości tych ryb, aby pomóc rodzinie, czy też innym mieszkańcom wsi w tym, by nie umarli z głodu. Natomiast ta praca była bardzo ciężka. W lecie nie zawsze chłopcy byli nawet puszczani do domu na nocleg. Zdarzało się, że nocowali w kołchozie, po prostu na takich wozach. Te ciężkie warunki pracy spowodowały, że Jerzy, brat ojca, w 1945 roku w czerwcu zmarł jako 17-letni chłopak. No i został na Syberii, w północnym Kazachstanie tam pochowany. Inny z braci mojego ojca, Stanisław, najstarszy, jak tylko w 1941 roku ogłoszono formowanie w Związku Radzieckim polskiej armii, później zwanej Armią Andersa, postanowił do tej armii wstąpić. Przeszedł z armią Andersa cały szlak bojowy, był uczestnikiem walk pod Monte Cassino. Po wojnie trafił do Anglii, a później wyjechał do Australii. Możliwość wyjazdu Polaków z Kazachstanu pojawiła się dopiero wiosną 1946 roku. Zdecydowali się na wyjazd najszybciej jak się dało, jak tylko się zaczęły roztopy.
Droga, miejscem zbiórki był pobliski hutor, ale do niego musieli dojechać jeszcze saniami podczas tych roztopów. Ojciec pamiętał, że wtedy wszyscy bardzo zmarzli, dotarli przemoknięci. W miejscowości, w której była kolej, to była Malmutka, spędzili potem jeszcze tydzień. Do Polski jechali wagonami towarowymi i podróż ta trwała około miesiąca. Oczywiście ze względu na zmianę granic nie było możliwe, by trafili tam, skąd zostali deportowani. Tam już była Białoruś. Rodzina mego ojca trafiła więc do Szczecina. Babcia nie przeżyła tych trudów Syberii, zmarła kilka lat później. A mój ojciec wraz z bratem Kazimierzem byli sierotami i musieli sobie jakoś sami radzić przez następne lata. Ojciec jako syn przedwojennego policjanta i były zesłaniec był dla władzy komunistycznej osobą taką dość podejrzaną, więc to spowodowało, że niechętnie opowiadał o swoich przeżyciach, przynajmniej w czasach mojego dzieciństwa. Mówił tylko o pięknie syberyjskiej przyrody. Na wspomnienia przyszedł czas później, a tak naprawdę najwięcej wiemy o realiach życia Sybiraków z listu, w którym swojemu bratu Stanisławowi opisywał to, co się działo w Tokariewce po jego wyjeździe do armii Andersa.
Następnym świadkiem wydarzeń na Kresach Wschodnich jest pani Danuta. 93-letnia starsza pani urodziła się i dorastała na Wołyniu. Wspomnienia pani Danuty umożliwiły nam poszerzenie naszej wiedzy dotyczącej życia Polaków na Kresach Wschodnich w trakcie II wojny światowej. Pani Danuta jest prababcią jednego z członków naszej grupy.
Urodziłam się na Wołyniu, na Bronisławce w 1932 roku, 9 września. I nasza wieś była duża, Województwo było równe, gmina Ludwipol. Mieszkaliśmy tam z całą rodziną. To była wieś tylko wyłącznie dla Polaków, bo z tej strony Słuczy, w tę stronę do ruskiej granicy mieszkali Polacy. Za Słuczą było wieś Byszczyce, tam mieszkali Ukraińcy. Tam był posterunek niemiecki, do którego Ukraińcy bardzo byli zaufani. Oni tam nawet byli jako policja u tych Niemców, ale ten cały komendant tego posterunku niemieckiego miał takie zasady, że gdy rano wstał, siadał na konia, to jechał przez wieś i kogo pierw spotkał, bo nie jadł śniadania, zanim kogoś nie zastrzelił. Pamiętam, w 1939 roku, we wrześniu, już ruskie wojsko przyszło do naszej gminy, do Ludwipola. Tak. No i był tam taki jeden Ukrainiec, który bardzo kochał ruskich, poleciał na przywitanie. Więc moja babcia tego nie lubiała. On był bardzo biedny. Babcia mu zawsze pomagała we wszystkim. I wtedy babcia <laughs> wybierała dwa worki ogórków. On przyszedł z tego przywitania i mówił, że jest bardzo głodny. Babcia mówi, a rano jak szedł, to zaszedł do babci i mówi, że idzie witać swoich braci. Babcia mówi, idź, to już teraz dostaniesz ode mnie. Nic. I jak wrócił z powrotem, to był bardzo głodny i mówił, żeby babcia mu dała jeść, a babcia mówi, a bracia ci nie dali. No nie, oni bardzo biedni. A ogórków dacie mnie? Babcia mówi, nie dam, idź, niech ci bracia dadzą ogórków. Niemcy podczas pobytu Niemców u nas, na naszym rejonie, przychodzili co tydzień, żądali krowę, jałówkę, świnię na mięso. Chodzili po domach, bagnetami po łóżkach kuli, wszystko szukali, żeby co znaleźć. No ale 2 lata byli, później z naszego miasta, z naszej gminy się wynieśli, bo tam mieli swój sztab, czy jak to się tam nazywa, bo była straszna epidemia tyfusu, oni się bali i się wynieśli. Szef ukraińskiej bandy przyszedł do nas, bo my mieszkaliśmy troszkę tak na poboczu wsi. Przyszedł wieczorem Ubrany miał dwa pistolety, dwie rolnetki i kazał mojej mamusi zrobić kąpiel, poprać jego ubrania, że on u nas będzie mieszkał przez 3 noce i 3 dni. I mieszkał u nas przez 3 noce, przez 3 dni. Mamusia mu poprała, wyprasowała, ubrał się. Po 3 dniach kazał memu tatusiowi nosić śniadanie, obiad do szałasu w lesie. Kolacji nie potrzebował przez cały tydzień. I to było wielkie przeżycie, bo nie wiadomo, jak pójdzie, czy wróci, czy nie wróci. Ale każdym razem wracał i pewnego dnia już powiedział, żeby już więcej nie przynosić, ale gdy zajdzie w życiu taka potrzebna, to proszę się na mnie powołać. Więc minął jakiś czas i my z mamusią byliśmy na ogrodzie, jedzie dwa wozy, dwie furmanki, tak się to nazywało, ukraińskich te bandery, tak na nich mówili, przyjechali do naszego domu i zaszli do naszego domu i z komody wybrali tatusia garnitury. Zapasu mieliśmy jedną świeczkę, 10 dziesiątek zapałków, jedne kostki mydła szarego i to wszystko zabrali. Później wzięli naszą piękną klacz, uwiązali do wozu i wołali tatusia, żeby przyszedł, żeby siadał i jechał. Ale mój tatuś powiedział: słuchajcie, chłopaki, bo nich nie można było mówić panowie, tylko chłopaki. A ja wam po co? A kto waszym ojcom będzie koni kuć, wozy naprawiać, sanie naprawiać? Bo to był mój ojciec, jedyny fachowiec na całą okolicę. Ale jak wasz szef u mnie nocował przez 3 dni, przez 3 nocy, ja mu tydzień nosiłem obiady do lasu. Kazał się powołać na niego. Sprawdzimy, jeżeli nieprawda, to wrócimy, ale jak prawda, to nie wrócimy. Także mego ojca nie wzięli, bo gdyby wzięli na wóz, to byłoby już na stracenie. I już więcej nie przyjeżdżali. I w maju dostaliśmy karty ewakuacyjne. Najsam punkt zbiorny był w Moczulance. Tam przyszli wagoniki, wąskotorówka i wieźli nas na szerokie tory do Rokitnego przez takie bagna, że woda na szyny się wylewała. Zawieźli nas do Rokitnego, tam cały tydzień w szałasach mieszkaliśmy na peronie, podstawili towarowe wagony, załadowali nas I cały lipiec, miesiąc wieźli nas. W Strzelcach Opolskich staliśmy cały tydzień. Tam były obornik, wyrzucało się z wagonu na perony. Mieliśmy piecyk żelazny, były suchary suszone, mąki, kluseczki gotowaliśmy, te suchary w mleko rozmaczaliśmy. I przywieźli nas do Laskowic, część do Brochowa, część do Laskowic, wyładowali i kazali szukać sobie miejsce na własną rękę, bo już częściowo Niemców też wywieźli. Byli wolne domy, wolne gospodarstwa. Kto sobie gdzie co znalazł, tam mógł sobie zamieszkać, bo miał kartę ewakuacyjną, to mu się należało. No w stodole była pszenica, młócili, zaraz mąkę robili, chleb piekli. W kopcach jeszcze były ziemniaki, gotowali pierogi, kopytka. No, mieli swoje krowy, każdy miał krowę, każdy miał kury i zaczynaliśmy gospodarzyć.
Rodzina jednego z członków naszego projektu od strony matki mieszkała niedaleko Lwowa. Prababcia przeżyła czystkę etniczną dokonaną na Polakach przez ukraińskich nacjonalistów w Galicji Wschodniej. Jest więc częścią dramatu tysięcy polskich dzieci z tamtego okresu. Historii jej oraz jej ojca opowie dziadek naszego kolegi.
Mój dziadek Rudolf Lubieniecki od strony mojej mamy Zofii urodził się w 1896 roku na tak zwanych Kresach Wschodnich. Miał bardzo duże rodzeństwo, wiele sióstr, braci. Rudolf Lubieniecki, który pochodzi z inteligentnej, dobrze wykształconej rodziny, szczycił się pochodzeniem hrabiowskim, szlacheckim. Pochodził z herbu Rola. Przyjechał jako młody człowiek do Lwowa uczyć się i pracować w szybko rozwijającej się dziedzinie elektroenergetyce. Jako przystojny <laughs> i młody mężczyzna miał powodzenie u kobiet. Ale jedna mu bardzo zawróciła w głowie. Była to moja babcia Genowefa. Była piękną, delikatną kobietą, ale w bardzo młodym wieku już też wdową. Dziadek Rudolf bardzo pokochał małą Marysię i jej mamę Genowefę Szaleńczo się w niej zakochał. Dziadek zakochany na zabój, bez namysłu podjął decyzję o ślubie. I doceniony w swojej pracy, ze swoich umiejętności zarządczych, a też i wiedzy zawodowej, wraz już z poślubioną babcią Gienią, jej córką, wyjechał do Radziwiłłowa w połowie lat 20. Tam urodziła się moja mama, jej brat Leszek, ale po kilku latach dostali znowu propozycję przeniesienia się. W Krasnem powstawał przy dużym węźle kolejowym powstawał nowa podstacja powstawała i dziadek, który miał już bardzo duże doświadczenie inwestycyjne, dostał propozycję szefostwa, kierownika zarządzającego tą budową i potem zarządzać i dyrektorować w danej podstacji, która zaopatrywała w prąd całą kolej i dzięki dziadkowi również zostało zelektryfikowane Krasne. Więc z Radziwiłłowa, które leżało 100 kilometrów na wschód od Lwowa, przeniósł się z powrotem na koniec lat 20., w roku 30, do Krasnego, które leżało 40 kilometrów tylko od Lwowa, też na wschód. Jakby propozycja, która skusiła i no, babcią Gienię, już paroletnią moją mamę, było to, że dostali duży dom służbowy, potem dziadek mógł go wykupić. Urządzili się w Krasnym, w którym no, żyli, mieszkali, pracowali. Tam w Krasnym urodziła się właśnie rodzeństwo mojej mamy.
Dziadek z moją mamą i całą rodziną mieszkali tam do 1943 roku. Ukraińcy wtargnęli do 10 domów, w tym domu mojego dziadka, i zastrzelili 10 Polaków. Mojego dziadka zastrzelili na oczach mojej mamy i całej rodziny. Można powiedzieć, no, przypadek, że w tym okresie Ukraińcy zabijali mężczyzn powyżej 10 roku życia i chcieli również zabić mojego wujka, czyli brata mojej mamy, który miał już skończone 13 lat, ale wyglądał bardzo młodo, bardzo delikatny był, drobny i moja mama z moją babcią no, oszukały, zaprzeczyły, że ma skończone 10 lat i Ukraińcy odpuścili, nie rozstrzelali mojego wujka. Po tej tragedii, po pogrzebie dziadka i oczywiście bardzo dużym nasileniu się tych już działań nacjonalistycznych Ukraińców, bardzo terroryzowali polskie społeczeństwo. Moja babcia razem z całą rodziną, moją mamą, przenieśli się do Lwowa. Zamieszkali na ulicy Głębokiej. Jak się przeprowadzili, to Lwów był jeszcze pod okupacją niemiecką. W trakcie ich mieszkania, życia w tym okresie w Lwowie, który no, był jeszcze w okresie działań wojennych, był bardzo często bombardowany i w trakcie jednego z tych nalotów mama no, dostała wieloma odłamkami w twarz. Jeden bardzo mocno się wbił w oczodół i jednymi z ludzi, którzy pomagali, udzielali pierwszej pomocy podczas tych bombardowań, gorszych, lepszych, bardziej tragicznych, byli Niemcy, niemieccy lekarze, niemieccy urzędnicy. Jeden z tych Niemców, lekarz niemiecki, zoperował moją mamę, ale że no, Rana była tak duża i tak poważna, że straciła jedno oko bezpowrotnie. Jak weszli Rosjanie, Niemcy ustąpili, to no, nastał okres myślenia o przesiedleniu. W ogóle Niemcy, Rosjanie chcieli, żeby Polacy migrowali i moja rodzina mojej babci już wtedy, już dziadka nie było, podjęła decyzję o skorzystaniu z repatriacji, z przesiedlenia. No i na to wszystko no, trafiło na Dolny Śląsk. Wsiedli do jednego z tych transportów, do wagonów bydlęcych i przez kilka tygodni jechali do Polski całą rodziną, dojechali szczęśliwie do Wrocławia, gdzie praktycznie wszyscy się zasiedlili.
Historia naszych przodków jest kluczową częścią naszej tożsamości. Należy ją stale pielęgnować oraz przekazywać kolejnym pokoleniom, tak aby nigdy nie została zapomniana. Wysiedlenie Polaków z Kresów Wschodnich było tragicznym wydarzeniem dla wielu polskich rodzin mieszkających za Bugiem. Wiele z nich osiedliło się na Dolnym Śląsku. Istnieje wiele stowarzyszeń czy instytucji pielęgnujących pamięć o przesiedlonych. Jedną z najważniejszych jest Instytut Pamięci Narodowej, który prowadzi badania i publikuje materiały historyczne poświęcone tematyce kresowej. Co roku w Nowolesiu odbywają się również spotkania kresowian skupionych w Towarzystwie Miłośników Lwowa i Kresów Południowo-Wschodnich. Samo stowarzyszenie stale dba o pamięć Polaków z Kresów. Wiedza o Kresach Wschodnich oraz przesiedleniach ich mieszkańców jest żywa dzięki działaniom instytucji, organizacji i społeczności kresowych. Upamiętnienie tych wydarzeń to nie tylko hołd dla przeszłości, ale także nieodłączny element polskiej tożsamości narodowej.